Jak to jest z tym miodem? Wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z jego dobroczynnego wpływu na nasze zdrowie. Regularne spożywanie miodu może znacznie poprawić naszą odporność oraz wspierać zdrowie układu trawiennego. Jest on także bogatym źródłem przeciwutleniaczy, które pomagają w walce z wolnymi rodnikami, chroniąc nasz organizm przed stresem oksydacyjnym i spowalniając procesy starzenia. Samo pozyskiwanie miodu jest niezwykle fascynujące i zaczyna się od zbierania nektaru przez pszczoły. Te małe, pracowite owady odwiedzają kwiaty, zbierając nektar, który następnie jest transportowany do ula. Tam jest on przetwarzany przez pszczoły poprzez wielokrotne przekazywanie go sobie nawzajem, co powoduje odparowanie wody i zagęszczenie nektaru w miód. Gotowy miodek jest przechowywany w komórkach plastra, które pszczoły zamykają woskiem, aby zachować jego świeżość. Gdy plastry są w pełni zapełnione, pszczelarze przystępują do ich pozyskiwania. Przekonajcie się sami, jak przebiega cały proces.
To jest ul typu Dadant, który posiada określone wymiary ramek. Są ramki gniazdowe, umiejscowione tutaj właśnie w dolnej części ula. I teraz w sezonie miodowym, kiedy pszczoły noszą miód już do pozyskiwania przez pszczelarza, dostawiamy część nadstawki. To są nadstawki, pszczoły mają do nich dostęp od spodu. Wejście jest ograniczone poprzez metalowe przekładki, przez które przechodzą tylko robotnice. Dzięki temu królowa, matka nie ma dostępu do tych ramek i nie złoży tutaj jajeczek, przez co będzie w tych ramkach jedynie sam miód. A ramka gniazdowa, tylko tu jest ona akurat ostatnia i będzie prawdopodobnie dość pusta. Ramka gniazdowa jest większa, żeby właśnie pszczoły miały więcej miejsca na składowanie wszystkich swoich materiałów. Zazwyczaj u góry jest miód, w części centralnej jest czerw, jajka, nowe pszczoły i znajduje się też czasem pierzga, czyli białko, którym się pszczoły żywią przez cały rok. Teraz przeglądamy właśnie końcówkę, sam koniec ula, gdzie ostatnie ramki nie są zbyt skolonizowane przez pszczoły. To jest ich jakby część zapasowa. A teraz idziemy w stronę ich centrum rodziny. Ta ramka jest już bardzo ciężka. Jest na niej pełno miodu. Widać też czerw w części centralnej. I widać, że tu jest bardzo dużo też jajek jeszcze otwartych, komórek z jajkami. Te większe pszczoły to są trutnie, mniejsze robotnice.
Tutaj mamy część miodu tak zwanego zasklepionego. Pszczoły już go zamknęły w komórkach, gdyż jest złożony do maksimum ich pojemności i on już jest złożony na tak zwane pszczele zapasy. Tu, gdzie widzimy, że słońce odbija się jakby od wody w niektórych komórkach, to możemy zauważyć tak zwany nakrop, czyli jeszcze bardzo rzadki miód świeżo przyniesiony przez pszczoły, który jest w tych komórkach uzupełniany aż do poziomu maksimum i wtedy zostanie zasklepiony tak jak inny miód już gotowy do składowania na zimę. Dobrze, więc mamy teraz czas, kiedy zabierzemy sobie ramkę do wykręcenia miodu. Bierzemy ramkę nadstawkową. Mamy pełno pszczół. Pszczół musimy się pozbyć poprzez strząknięcie na przykład. Tych kilka pszczół, co zostało, omiatamy. Nie jest to jeszcze idealna ramka do wykręcenia, gdyż nie ma miodu zasklepionego, ale coś z niej będzie. Teraz przystępujemy do odsklepienia miodu na ramce nadstawkowej. Trzeba zebrać górną warstwę wosku, aby miód mógł swobodnie wylecieć ze swoich komórek. To się wykonuje na właśnie maszynie, która się nazywa odsklepiarka. Jest skonstruowana tak, że podczas tego zabiegu miód ociekający z ramki spływa i później jest wykorzystany na przykład na dokarmienie pszczół. Trzeba to zrobić z obu stron, a następnie włożyć ramkę do wirówki. Teraz wstawiamy ramkę w pozycji pionowej do wirówki. My mamy wirówkę ręczną na kilka ramek i poprzez kręcenie korbą ramki wewnątrz się obracają, a miód przez siłę odśrodkową wylatuje z komórek i spada na ścianki wirówki. Podczas wirowania słychać, jakby padał deszcz, a to właśnie krople miodu spadają na ścianki wirówki i spływają na dół do sita. Naturalny miód właśnie można po tym poznać, że jest bardzo, bardzo gęsty.
Pierwsze wirowanie zawsze trzeba zrobić na wolnych obrotach, gdyż miód, który znajduje się po wewnętrznej stronie wirówki, może wypchnąć wosk ramki i rozerwać ramkę, gdyż jest bardzo ciężki i bardzo gęsty. Dlatego teraz będzie odwrócenie ramek na drugą stronę i już można przeprowadzić wirowanie na wyższych obrotach, żeby więcej miodu z tych ramek wyleciało. Tak właśnie miód, gdy wyleci z wirówki, przez sitko jest przesiewany z pewnych niedoskonałości pozostawionych przez pszczoły i przez odsklepianie. Wtedy taki miód musi swoje jeszcze chwilkę odstać w wiaderku, ostatnia woda odparowuje i wtedy przelewamy go do słoików i mamy gotowy miód.